Stanisław Jałowiecki, poseł do Parlamentu Europejskiego. Witam w Radiu Plus.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
O czym powinni pamiętać pańscy koledzy, którzy zostaną wybrani na następną kadencję? Snuje się plany o zdobywaniu stanowisk w Parlamencie Europejskim, o e, największym polskim klubie w największej partii i różne tego typu opowieści.
Wie pan, no, wstępem do tych opowieści są te wszystkie spoty wyborcze, których słucham. Dzisiaj akurat słuchałem w radiu w Opolu i muszę powiedzieć, że jeśli ja takie same głupoty opowiadałem pięć lat temu, to <laughs> broń mnie, Panie Boże, przed czymś takim. Po prostu nie mają zielonego pojęcia, czym jest Parlament Europejski. No ja pewnie wtedy też nie miałem, ale te niezwykle śmiałe plany i tego, co oni nie zrobią, prawda, w tym Parlamencie Europejskim, to po prostu przerażające.
Podbijemy Europę.
To jest zupełnie inny mechanizm. Jest to mechanizm, który się rządzi zupełnie innymi prawami. Jest to gigantyczny, potężny parlament. Wystarczy go sobie wyobrazić, że te, te prawie osiemset, osiemset parlamentarzystów, którzy tam siedzą i którzy debatują nad prawem, nad prawem poszczególnych, dotyczącym poszczególnych kwestii. I, i szanse na, na jakieś tam niesłychane rzeczy to są takie, jak przypominam sobie, jak Liga Polskich Rodzin od czasu do czasu występowała z, w wolnych wnioskach, bo jest coś takiego one, one minute speech, kiedy każdy może mówić, co chce i to, jeśli to jest, i potem to było drukowane oczywiście w prasie odpowiedniej, jako śmiałość wystąpień polskich, które na tym polegały, że na tej sali już w, w czasie tego one minute speech jest parę osób. Nie ma to żadnego znaczenia, po prostu jest to, jest to wygłaszanie pewnych kwestii w powietrze, natomiast strategia cała na, polega, żeby cokolwiek załatwić, na montowaniu koalicji, na e, próbie zjednywania sobie do swojego stanowiska e, zwolenników, ale nie tylko zwolenników, także przeciwników.
Czyli kuluary i handel.
Także przeciwników, no oczywiście również, ale w sprawach zasadniczych są to niezwykle trudne i, i, i wielkie potyczki. O tym mówię akurat w pańskim radiu, w naszym radiu, którego słuchamy, bo na przykład słucham dzisiaj, jak to się będą umowali posłowie za, za rodziną. No za rodziną, jak to będą walczyć o polską rodzinę i w ogóle europejską rodzinę. Muszę państwu powiedzieć, że sprawa jest, trzeba sobie wyobrazić, jakie są nastroje europejskie i jak trudno jest, jak trudno było nawet w naszej grupie politycznej, a mówię o, o grupie Partii Ludowej, czyli chrześcijańskich demokratach głównie, jak trudno było wstawić zdanie, wstawić zdanie, i, i, a mówię o tym, bo to się znalazło w programie końcowym tej naszej partii. Głównym autorem tej części był nasz wspaniały poseł Jan Olbrycht ze Śląska, który miał ogromne kłopoty, żeby namówić i przekonać naszych, naszych, naszych chrześcijańskich demokratów do tego, że rodzina to, czy małżeństwo to jest związek kobiety i mężczyzny.
Poprawność polityczna się taka wytworzyła, że trzeba do tego dochodzić no, takimi małymi, drobnymi krokami, do różnych rzeczy, ja nie mówię akurat o tym, ale o, do różnych rzeczy. Próbować zjednywać sobie zwolenników, jak mówię, ale także jeśli iść na kompromisy, to na takie kompromisy, które są dla nas jednocześnie do przyjęcia, ale gwarantują przyjęcie całej legislacji, całej ustawy. Wszystko to jest dość trudne, wszystko to jest dość skomplikowane. Trzeba tworzyć własne sieci, trzeba mieć swoją własną sieć kontaktów, znajomości, układów i dopiero wtedy można próbować coś wygrać w postaci prawa europejskiego, a nie w postaci głosu pojedynczego człowieka, który tam coś krzyknie, bo takich krzykaczy oczywiście wszędzie jest trochę. Tylko że z tego kompletnie nic nie wynika, poza tym, że w prasie lokalnej, w prasie regionalnej czy w prasie polskiej ukaże się notatka na temat bojowości jakiegoś posła, a który, który no, kompletnie nic nie osiągnął. Więc kiedy widzę i słucham tych, tych spotów reklamowych, no to myślę sobie, no mój Boże, no może ja nie byłem taki aż do końca, ale jeśli podobne rzeczy wygadywałem wtedy, to, to przepraszam.
Panie pośle, interesuje mnie taka rzecz. Jak z perspektywy tej kadencji ocenia pan ewentualną współpracę polskich posłów? Tutaj podziały polityczne miały duże znaczenie?
Otóż w sprawach zasadniczych byliśmy właściwie po jednej stronie. Zdarzały się tam jakieś drobne czasami nieporozumienia, ale w sprawach zasadniczych byliśmy po jednej stronie. To dotyczy całego pakietu klimatycznego, pakietu energetycznego. To dotyczyło sytuacji związanych na przykład z trzecim pakietem kolejowym. To była moja działka, była w Komisji Transportu. Też udało mi się zdobyć poparcie wszystkich polskich posłów, prawie wszystkich, bo to nigdy nie mogę zagwarantować, że, że wszystkich. I myślę, że te, w tych, tych kluczowych kwestiach, jeśli one nie dotyczyły spraw ideologicznych, rzecz jasna, to, to, to na ogół byliśmy, byliśmy razem. Także tu nie było, nie było, myśmy się spotykali co miesiąc w Strasburgu, był tak zwany nieformalny Klub Polski, gdzie wszyscy posłowie się spotykali, uzgadnialiśmy co bardziej drażliwe kwestie i, i, i staraliśmy się głosować tak samo.
Ostatnio w Polsce niezwykle modny jest temat Libertasu. Jak pan ocenia? Czy to jest jakiś ogólnoeuropejski trend, że skoro powstała pierwsza ogólnoeuropejska antyunijna, tak byśmy może powiedzieli, partia, to będą powstawać następne, związane z różnymi poglądami, oderwane od partii tych lokalnych, a, a będącymi ogólnopol- ogólnoeuropejskimi?
Ja panu, ja panu powiem bardzo szczerze i uczciwie. Otóż <clears throat> e, ja sądzę, że eurosceptycy, nawet nie w wydaniu Ganleya czy, czy, czy Libertasu, prawda, e, niekoniecznie, ale są bardzo potrzebni w Europie. Są niesłychanie potrzebni. E, ja bardzo ceniłem sobie e, przyjaciela, którego jeszcze ciągle mam, a od, który jeszcze na studiach zwykł był przy każdej okazji mówić nie. Mnie to czasami denerwowało, kiedy, kiedy na sąd wydawałoby się jakiś uzasadniony przeze mnie, bardzo logiczny, on, on mówi, że nie, że się nie zgadza.
Ale ja uważam, że takie, takie stanowisko jest niesłychanie potrzebne. Znaczy, tego typu opozycja jest także w Brukseli, a może przede wszystkim w Brukseli, szalenie potrzebna. Opozycja, którą, no, ja przypominam sobie przemówienie Klausa, prezydenta Czech w Parlamencie Europejskim, z którym się prawie że w stu procentach zgodziłem. No, nie, niewiele było kwestii, niewiele, niewiele, niewiele było kwestii, z którymi się nie zgadzałem, który jest eurosceptyczny, ale najpierw powiada, że jest za Unią Europejską, deklaruje to i rzeczywiście znaczy jego, jego stanowisko jest takie, no, Unia wymaga reformy, Unia wymaga zmian, Unia wymaga otwarcia tej, tej pewnej przestrzeni, Unia wymaga e, niezamykania się.
Mimo że on europejskiej opinii to nie ma.
No, cały czas to powtarzałem, że dla mnie Unia Europejska jest przestrzenią, a nie, nie zamkniętym klubem, który nie dopuszcza innych. No i tak dalej, i tak dalej. Problem jest w, w związku z tym, jeśli Libertas jest podobny, a jest w kilku przynajmniej punktach zbieżny z tymi poglądami Klausa, ja jestem za. Ale Klaus był przez część, przez część posłów, a zwłaszcza socjalistów, po prostu wygwizdany. Niektórzy z nich, na przykład Zieloni także, wyszli z sali w trakcie, w trakcie jego przemówienia, co było małym skandalem politycznym. No tak, tak postępować nie można. Uważam, że nie wolno po prostu iść, jak się to mówi trywialnie i, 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 i kolokwialnie, w zaparte z Unią Europejską, tylko trzeba rozglądać się na boki, patrzeć, czy ta droga jest słuszna, czy nie popełniamy błędów, czy...
A jest słuszna, bo można by odnieść wrażenie, gdyby słuchać wielu polskich i chyba też europejskich polityków w kontekście choćby konstytucji.
czy...
No, nie wyszło nam referendum w Irlandii, powtórzymy, będziemy powtarzać do skutku, tu podpiszmy, tam podpiszmy.
No więc znowu trzeba było być na sali, jak, jak pod jaką presją stawia się tych Irlandczyków, kiedy to, no, zwłaszcza znowu mówię socjaliści, ale nie tylko, bo część także z mojego ugrupowania politycznego, pod jaką presją ich stawiają, jak, ja, no, no, jak, no jak, no, werdykt normalny wyborców w trakcie referendum był jaki był. Trzeba go respektować, trzeba go szanować, nie można doprowadzić do sytuacji, w której no co pół roku będzie kolejne referendum. To jest bez sensu zupełnie, więc trzeba coś z tym fantem zrobić. Ja, dla mnie osobiście traktat konstytucyjny, czy ten traktat reformujący, już o traktacie konstytucyjnym zapomnijmy, chociaż w tych spotach reklamowych się czasami jeszcze mówi o, o traktacie konstytucyjnym. Ten traktat reformujący może spokojnie nie wejść w życie. On, to mi nie przeszkadza. Ja mogę bez tego spokojnie żyć. Nie jest to dla mnie najważniejsze. Najważniejsze jest to, żeby odblokować wewnętrzne mechanizmy, żeby otworzyć się na inne kraje. Natomiast rzecz jasna, coś trzeba zrobić z systemem prezydencji. To jest sprawa, którą widać, jak się siedzi w tym parlamencie. Widać bardzo ostro. No, nie może tak być, że powiedzmy koniec grudnia żegnamy jedną prezydencję, początek stycznia witamy następną, znowu początek, koniec powiedzmy maja, początek czerwca, znowu żegnamy to, znowu witamy następną. Nieustający Nieustająca karuzela z prezydencjami, ci mówią, co zrobią, ci mówią, co już zrobili, albo czego im się nie udało. To jest wszystko, to nie działa. Ten mechanizm w tym systemie nie działa. To trzeba na pewno, jeśli chodzi o reformy instytucjonalne, to ta jest najbardziej pilna. To znaczy, coś z tym trzeba zrobić. Znaczy, trzeba zrobić trwałą, stałą, powiedzmy, może ona się zmieniać po, po dwóch, trzech, może po pięciu latach. Prezydencja, może ona być skonstruowana z wielu krajów, może być różnie, nie chcę tu w tej chwili sięgać do możliwości, ale coś z tym trzeba zrobić. To system prezydencji nie jest dobry.